Travel coming up straight afterwards with Matt Rushton. BBC London. Thank you, John. Good morning. Emergency services have been called to Liverpool Street Station after reports of an explosion. It's thought the incident was caused by a major power failure. The station's currently cordoned off. TfL are telling people to avoid the entire tube network.
Tak na początek wyjechałem, by nie wiązać ledwo końca z końcem. Nie mów, że błądzę, ja nagapiłem się zbyt wiele na cierpienie i dlatego tutaj jestem, by oszukać przeznaczenie. Polska to jest kraj, gdzie potrzeba Robin Hooda. Władza żyje ponad stan, a Kowalski to nie w długach. Nie wierzę w cuda, fałszobłuda to nie dla mnie. Praca po znajomości, reszta kręci nielegalnie. Z legalnej pracy hajs szedł głównie na rachunki. Co drugi żenił towar i miał na ogonie kundli. Scenariusz smutny, a wiesz, że wszystkie smutki topione są w tym kraju w oceanie wódki. Cóż, chuj z tym, mnie tam już nie ma. Tułam się po świecie, Homer Odyseja. Żaden wstyd drogę w życiu wybierać. Kuma to najlepiej, ten kto to popiera, Ema.
Co możecie mi zarzucić, to że żyję za granicą. W Polsce ciągły konflikt z prawem i jebaną policją. To nie ucieczka, zasługuje na coś więcej też. Chciałem żyć godnie, system mi wykręcał ręce. Pytania, ile zarabiam, nigdy nie starcza. Jedno jest pewne, tu się nie dorobię garba. Inny jest język, obyczaje, otoczenie. Łatwiej się podnieść, może przez to ten kraj cenię. Wiesz, jako emigrant tu powstaje nasza płyta. Pierdolą, że tyra na zmywakach czy w fabrykach. Praca nie hańbi, jaka by nie była. Jestem panem swego losu, to jest moje życie, wypad. Kochana Polsko, w wojsku byłem, odsłużyłem, lecz nie mogłem dłużej patrzeć, jak kurestwo rośnie w siłę. Dziś jestem tu, to historii nowa karta. To bit od HLB, a na nim emigracja.
Wjeżdża rap prawdy pełen emigracji głos, swoje ręce. Biorę tu swój los, biorę więcej. Pierdolę tu twój post, co dzień kręcę. Wolę tu mój sztos, mój wewnętrzny głos podpowiada mi, bym tu dzielnie swą tęsknotę znosił, bym tu co dzień zapierdalał co sił. Wtedy na legalu pojawię się na osi.
Dane mi się wozić od domu mil setki. Za krajem tęsknił, tęsknotę zwijam pletki. Pękło mi serce, ratują mnie te dźwięki. Jestem wolny, jednak czuję się zamknięty.
Gotowości stan, a droga obrana. Wolności ma, wszystko mam w planach. Jestem tu sam, nie odłożyłem siana. Jedyne co mam, to te nagrania.
Pół roku, daleko od domu, myśli wokół, co tu robię ziomuś. Choć nie jestem w szoku, wciąż ślę wersem z mroku, bo znów coś tu pieprzę do mikrofonu. Zrozum, życie w toku, jakoś idzie i na ogół lepsze to niż siedzenie na piździe pośród bloków. Wzrok jak sokół, by się nie wyjebać, stracić wizję. Idę, spełniam misję, tracąc przy tym litry potu. Choć zima znowu odległa od mego rejonu, z mojej decyzji, czyli z mojego powodu. Kwestia wyboru komu chcę się tyrać za grosze. Mimo wszystko wiesz, ja jestem dumny skąd pochodzę, bo tam moi ludzie na moim rejonie. Szczecin, zachodniopomorskie, tam czas leci szybko jak bąk za bągiem i często ciężko oprzytomnieć, mam masę wspomnień, kończę.
Skumaj fakt, to collabo emigracja, naszą pasją rap i nieważne jaka stacja. Każdego z nas ta zajawka połączyła. Collabo emigracja, Polska w jedności siła. Skumaj fakt, to collabo emigracja, naszą pasją rap i nieważne jaka stacja. Każdego z nas ta zajawka połączyła. Collabo emigracja, Polska w jedności siła.
Jedność i siła! Jedność i siła! Jedność i siła!